Dzień dobry moi kochani. Dziś robimy ozdobę na stolnicy. Stara stolnica znaleziona na śmietniku drewniana. Już ją wstępnie pomalowałam na kolor biały, bo dobrze jest pomalować na początku na biało, z tego względu, że później ten kolor, który kładziemy na tą biel, jest bardziej wypukły, widoczny niż na samym gołym drewnie. I też to jest taka warstwa która po prostu będzie pierwsza wchłonięta w drewno, jeżeli jest wingotne I, i po prostu przesiąknie mm, tak jakby troszkę do środka i nie wiem, czy nie będę musiała malować drugi raz, ale może, może zostawimy ją w takim starym stylu, już nie będziemy jej tak malować na tip-top, tylko zrobimy takie przecierki właśnie, żeby ta farba się, ile się wchłonie, tyle się wchłonie, ile zostanie, tyle zostanie i na tym będziemy malować wzór tylko jeszcze nie wiem jaki, ale zaraz coś wymyślę. <laughs> Waham się między stylem prowansalskim jakieś wrzosy a takim stylem troszeczkę yy, yy, vintage, no. Zobaczymy, może coś mi się uda tutaj na baz grać. Myślałam też o dekupaż, ale taka ręcznie malowana będzie chyba ciekawsza. Także coś tutaj zaraz wymyślimy. Kawa wypita, przepraszam, troszkę zachrypłam. Deska trochę podesła, zrobiły się takie fajne prześwity. No i dalej mam dylemat, co pomalować. Jest tak mnóstwo wzorów, które mnie tak po prostu fascynują. Od jakiejś łąki wiejskiej ze zwierzątkami, ale nie umiem malować zwierzątek za dobrze. Po jakieś cieniowane kwiaty jakieś domki, jakieś okienka, jakieś mury takie stare. No nie umie się zdecydować, ale wstępnie gdzieś tam w mojej głowie jest, o jak mi się fajnie, a mogę sobie zajączki puszczać, o jak fajnie, kotek. Jestem warnięta. <laughs> Sama się uśmiałam ze swojej głupoty. Chyba raczej pójdę w kierunku kwiatów i jakiegoś może kawałka muru. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Najpierw narysujemy sobie szkic ołówkiem i będziemy patrzeć, jak to będzie nam wychodzić. Zrobimy sobie wstępny szkic ołówkiem. Ja teraz mam fajne światło, bo wyobraźcie sobie, że znalazłam yy, moje. Konstrukcja mocowania telefonu jest mało stabilna, ale trzyma się. Znalazłam ostatnio jakąś lampkę, to pokazywałam Wam i w tej lampce klosz, kloszu i tam w tym kloszu była oprawka i była żarówka. Ja myślałam, że ta żarówka jest zepsuta, a to jest ledowa żarówka jasna i idealna właśnie do malowania. Dzisiaj akurat maluję w kuchni, burdel mam totalny. Nic nie robię, bo mi się nie chce. Jestem w jakimś takim stanie lekko kryzysowym, więc tylko zostaje malowanie. Nie sprzątanie dzisiaj. W sumie jest niedziela, nie sprzątam. No i co by tu wymyśleć? Tu myślałam, żeby w tym rogu jednym, macie troszeczkę chyba lustrze na odbicie przy tym moim aparacie, nagrywaniu. Tu kawałek łąki. A tu taki mur, ale to będzie pasować takie kwiaty z murem? No, może, bo kwiaty mogą być przy murze, nie? Dobra, no to musimy zaznaczyć, że to wstępnie, gdzie chcemy kwiaty i jakie chcemy. Na pewno im bliżej przodu, tym muszą być troszeczkę większe, żeby nabrać jakiejś perspektywy. Powiedzmy, że to będą jakieś stokrotki, maki, a im wyżej, muszą być mniejsze. Po co ja to rysuję? Żeby wiedzieć, gdzie dać plamy zieleni pod liście. Tutaj sobie jakieś łodygi zróbmy. Mm -hmm. jakieś może bratki takie polne kwiatki spróbujemy namalować więc musimy sobie zrobić wstępne gdzie będzie zielony a gdzie będzie yy, jakiś kolor no bo jak rzucimy zielony wszędzie i później będziemy chcieli na to kolor to nam nie wyjdzie fajny kolor tak mi się wydaje. Nie wyschła dobrze farba, trochę się odkleiło, nie szkodzi. <śmulujemy> Podmalujemy. Dobra. O, a tu byśmy zrobiły taki mur, czyli cegiełkę. Cegiełkę rysujemy. żeby wiedzieć, gdzie później, no już sobie z... zaburzyłam, gdzie ma być lepiej, a gdzie gorzej, znaczy się, lepiej, gorzej, no, gdzie ma być kolor, gdzie ma być cegła na zmianę, a gdzie ma być fuga, dobrze, to by było tak, A tutaj co? Samą cegłę puścić? Czy puścić jakiś dzban stojący na wodę? I większy. No, a jeszcze widzicie farba nie doschła dobrze. Mimo wszystko. No ale narysujemy coś takiego. no Jak już to mamy. Widzicie? Nie wiem czy widać. Tu mamy dzbany dwa, jatuszki i kawałek cegły. Tutaj można ewentualnie na górze tej cegły później sobie przemontować uchwyty i zrobić sobie na przykład wieszaki na łyżki, na kubeczki. Jest pole do popisu, żeby to później wykorzystać jako wieszak. Taki kuchenny, dość duży. I tak, zielony. Moje farby, moje farby, gdzie są moje farby? Bo muszę tutaj. Tak teraz mi się pewnie rozdryzga wszystko. A nie wzięłam sobie żadnej podkładki. Dobrze. Zielony. Bierzemy ciemny zielony. Mam nadzieję, że nie wysycha. Przy... Przy... Przepchać dziurkę, bo się przytkała trochę. Nie mam czym za bardzo. Wszystko za wąskie. No i co, pomysłowy dobromirku? Ach, mamy tu jakiś taki paczek, On nie wejdzie nie wejdzie. No to czym? Żeby się jakaś igła. Wszystko zaraz połamę. O, jest. Narazie. Kawałek patyczka. Widzicie? W kuchni wszystko jest. Nawet kawałek patyczka. A czemu jest patyczek? Kończą mi się farby, jejku. W ja spróbujemy. Takie, właśnie wzory. To ja maluję gąbeczką. O, widzicie? Robię coś takiego. Tam, gdzie mają być liście. Tam, gdzie mają być liście, robimy sobie cieniowanie. Kawałek kuchanej gąbeczki pocięty na kawałki. I robimy. Na razie się wyłączę, Widzicie? bo to trochę czasu zajmie, i za chwilę wrócimy do dalszej pracy. I tak, z tym zielonym mam problem, bo jest go mało, a po drugie coś tam się zagęściło i nie chce wychodzić. Dodałam już troszkę żółtego. To jest taka przejściówka, właśnie, żeby. Y Uzyskać właśnie efekt takiego cieniowania, i sobie go tutaj gdzieś pojedynczo wrzucam. No i będę musiała chyba żółty połączyć z czarny, żeby mieć zielony, bo niestety nie mam zielonego, ciemnego ani jasnego. Farby się kończą, niestety. Także muszę sobie jakoś tam poradzić z mieszaniem kolorów. Y Moi drodzy, YouTube wrzuciło taki fajny sposób teraz na możliwość ewentualnie wsparcia mojej pracy, mojej działalności. Na dole pod filmikiem macie taki guziczek Wesprzyj. I tam macie takie możliwości dodatkowego wsparcia mojej pracy, mojej działalności, właśnie na takie rzeczy jak kupienie farb, materiałów plastycznych. Tak tam także gdyby ktoś chciał, miał ochotę to zapraszam na y, guziczek pod filmikiem pod tytułem wesprzej no a teraz będziemy robić kwiatki kwiatki będziemy robić w różnych odcieniach znowu mam przytkany o kurczę, tutaj będzie ciężej sunąć jest większy zator. Ja tylko zrobiłam, że sobie tak... Dobra, weźmiemy niebieski. Niebieski jest zamknięty. Niebieski. I tak farbą tak mało. Tu mamy taki ładny, turkusowy, niebieski. On powinien... Och, ładnie się nakłada. Gąbeczkę z drugiej strony albo trzeba wypukać. My zrobimy z drugiej strony. I na przykład, jak chcemy niebieskie kwiaty, to najpierw sobie zrobimy bazę podnie, a później będziemy malować. Tu, tu możemy troszkę dać beżu, żebym się dała na obraz. No, i też kurczę. O, a, beżu trochę więcej mamy. Beż. Tutaj przy ścianie sobie zrobimy beżowy. Bo cegła będzie mm, biała. Butelki będą jeszcze brązowe. Mniej więcej kochani teraz wygląda. I lecimy dalej zrobieniem jeszcze różowego i może jakichś innych kolorów. Z tego względu, że muszę poprzepychać farby. Okej okay, kochani, mamy nasze plamki. To teraz właściwie moglibyśmy przystąpić do różnych kształtów, nie? Żeby pozaznaczyć różne formy. Ja wstępnie... A, nie, zaświeciłam światła, czekajcie. Wiecie co? Mi tak ciemno. A ja sobie nie pozaznaczałam moich konturów teraz muszę robimy sobie używam mazaków, które się rozcieńczą z wodą nie tych silnych akrylowych tylko takich słabszych które po prostu dadzą mi efekt takiego rozmycia w momencie jak przyjdzie farba nie będzie to takie bardzo wyraźne tutaj zrobimy sobie takie cienie że niby słoneczko tak pada nie? w taką stronę o, widać? troszkę coś tam widać i drugi dzban podobnie robimy Teraz możemy robić kolory. Kolory, wiadomo, trzeba mieszać jakieś różnego rodzaju farby, żeby coś tam uzyskać. Ja mam jeszcze czerwony, bo miałam bardzo mało tego czerwonego. Sobie już taki drucik specjalny przygotowałam do przepychania. Też z czerwonym mam problem. Wyjdzie mi coś jeszcze? No, powiem Wam, że czerwony jest mi potrzebny. I chyba mi nie wyjdzie już. Już go tak nakręciłam. A jak wam pokazuję, to nie umiem na no nic. No to będziemy, no to będziemy to najpierw robić beżem. Zrobimy sobie beżowe to. Cuda. Ja powiem Wam, że ja nie umiem tak mieszać kolorów. Tam, gdzie nam się ołówek jeszcze postał. to możemy sobie go zmazać tam, gdzie nam nie pasuje. Dokrętka już. Okej. Okay. no. Dobrze. I ten właśnie mazak pod wpływem wody on mi się roztopił w inny kolor Mamy tu czarnego jeszcze sobie nie dołożyłam. Czarne też się kończy, też się kończy. Jajku wszystkie farby na oczy możemy sobie tak puścić. o bandzie przejechać. Tu. Nie wiem czy ja to dobrze robię. No ja wiecie, że jestem samołkiem. I wychodzi jak wychodzi. Mam nadzieję, że jak na ten kurs pójdę, to się czegoś więcej dowiem. Z tym beżem taki mi się brudny róż zrobił. Może być. O. Dobra, tu mi jakiś kwiatuszek został. Zrobimy go na różowo. A tutaj nasze zieleń nasze paczki możemy też zrobić pędzelkiem nie musi być gąbeczka to w momencie jak już sobie robimy takie bardziej już precyzyjne kontury no ale powiedzmy tutaj gdzieś jeszcze można podokładać tej zieleni teraz poczekamy aż mi to wyschnie żeby móc działać dalej żeby mi się te kolory nie rozmazywały o. mamy coś takiego i lecimy dalej o gdzieś tam się podklełam o jakieś moje rzeczy kuchni na chwilę obecną stolnica wygląda w ten sposób to są wszystko jeszcze kontury, dzbanki tak sobie wyszły, nie wiem, może troszeczkę bardziej je zaokrąglę ku u dołu, żeby były takie bardziej bańczaste, no i kwiatuszki też będą. Teraz muszę poczekać, aż to wyschnie i nałożyć takie różne motywy cieniowane i konturki większe, tutaj coś wymyśleć, co to mają być za kwiatki, no i będziemy kombinować. Na razie jest tak.